Aha, jeszcze mnie zabił, co za kidos.
Tam sobie stałeś, to co? No, tam nie skorzystasz.
No nie.
Takiego śmiecia.
Weź, jesteś śmieszny.
Dobrze, że ty nie jesteś małpką jebanym, który się czocha sobie w dola.
Nawet się nie odzywam na twój temat.
Stare wszystko tyle.
Gra dzieciak od 11 sezonu. I jeszcze wyzywa lepszych.
Ale jesteś dobry.
Co ty i bycie dobrym, no, śmieszne.
Dobra, zamknij ryj, bo Kubo się prawie się podszywa pod Manojka.
Podmanojka. Widać, że czytać chyba się dzieciaczek nie nauczył w pierwszej klasie. Lecisz.
Co to jest?
No właśnie, co geju? No i co, i co? No i co?
Ale chuj.
No i...
Śmieć.
Dobra, weź.
Dobra, ja się wyłączyłem. Mam się dupie.
Jaki dzieć.
Śmieć. I tak wygrałem.
Co? Wygrałeś? Wygrałeś, śmieszny jesteś.
Dobra, patrząc.
Nara, nagrałem odcinek z tobą, nara.
<laughs> Ale się boję, Boże.
No, będziesz na YouTubie jutro, albo dzisiaj nawet.
13 lat, a ten jak się nazywa twój kanał? Się śmiej z dupy?
Twoi przyjaciele ci przyślą. Jeżeli ty ich masz w ogóle, ale wątpię.
Nikt nie ogląda, ile masz subskrypcji.
No, więcej niż TQ. Razy 100, czyli 2 ty masz.
Bo mój kolega ma 300.
No, ja mam na TikToku 1200 followów i co?